O tych, które są...
Proszę, proszę.
O tych złodziejstwach.
Proszę, jakich złodziejstw?
No, o tych wszystkich przekrętach.
Ale konkretnie.
No, tych, co są ujawniane teraz w całej
Ale konkretnie, co jest ujawniane? Jakie przestępstwo?
Mrozka.
Co takiego?
No tego pana, co te taśmy nagrywał na was. To ja nagrywałem?
Ale konkretnie niech pan powie, na czym przestępstwo polega.
Na wyłudzaniu pieniędzy z budżetu państwa.
Ale konkretnie, jakich pieniędzy kto komu wyłudzał, kto komu zabrał? No, niech pan wytłumaczy.
Z tego, z sprawiedliwości.
Ale z jakiej sprawiedliwości?
Proszę pana, niech mnie pan nie słucha, nie łapie za słowa, bo pan dobrze wie, o czym ja mówię.
No właśnie, nie wiem, dlatego ja chciałbym, żeby pan nam wszystkim wytłumaczył, kto komu co ukradł. Ale pan chce powiedzieć, dajmy panu możliwość, niech pan powie.
Dlaczego mi pan nie odpowiada?
Nie, no ja panu chcę odpowiedzieć, tylko jak pan powiedział, kto komu ukradł, kto komu ukradł i co?
No, z pana koledzy z Solidarnej Polski.
Ale co ukradli i komu? Ale
KSG.
niech pan poczeka, niech pan poczeka, proszę pana. Nauczmy się kulturalnie rozmawiać wszyscy. Nauczmy się kulturalnie rozmawiać, bo pan chciał wyjaśnić, czyli tak, którzy moi koledzy co ukradli, jakie zarzuty, jakie konkretne zarzuty?
No ci te, o których mówi i TVP1, i TVN, i Polsat, i wszystkie telewizje.
Dobrze, no to ja tylko chcę panu powiedzieć, że rzeczywiście są zarzuty tylko dla jednej osoby konkretnej, czyli bo pan, wie pan dla kogo w ogóle, bo tak żebyśmy wiedzieli.
Pan Mraz ma chyba zarzuty i ten drugi pan. Nie pan.
Pan Michał Woś dostał zarzuty rzeczywiście za to, że zakupił Pegasusa. Co panu w Pegasusie, znaczy dał pieniądze, znaczy podpisał środki, które zostały zakupione, przez które został zakupiony Pegasus. A co panu tam nie odpowiada w Pegasusie?
Proszę pana, nie odpowiada mi to, że
I na czym złodziejstwo polegało, niech pan powie.
opozycja była inwigilowana przez Pegasusa.
Ale wie pan, że to na przykład tą inwigilację zatwierdził, tą inwigilację, jak pan nazywa, zatwierdzają sądy i zatwierdził sędzia Tuleja. Zna pan, tak?
Tak, proszę pana, znam pana sędziego Tuleję. Tylko ufam.
Nie ufa mu pan?
Oczywiście, że
No to skoro mu pan ufa, <laughs> to znaczy, że dobrze zrobił, tak? <laughs> No niech pan wytłumaczy. No niech pan wytłumaczy.
chwilę.
No.
Czy sędzia Tuleja wiedział, na kogo podpisuje kwity?
Czyli podjął decyzję, nie wiedząc, co podpisuje, tak?
Znaczy,
Proszę państwa, dajcie panu powiedzieć, no pan chce wyjaśnić. Ja państwa bardzo proszę. Czyli pan twierdzi, że sędzia Tuleja nie wiedział, co podpisuje, tak?
Znaczy nie wiedział, na kogo podpisuje kwity.
Ale nie, no były właśnie oznaczone, to znaczy chyba, że nie czytał dokładnie, co podpisuje. A sędzia może tak robić? Nie podpisy... Znaczy, czy sędzia może podpisywać, nie wiedząc, co podpisuje?
Wie pan co, niech pan ze mnie nie robi mądrzejszego niż jestem, dobrze?
Nie, ja właśnie pana słucham tylko.
Tak?
A jeszcze, przepraszam, jakby ja panu bardzo kulturalnie traktuję, chcę tylko, żeby pan wyjaśnił, o co chodzi, bo rozmawiamy, dlatego, bo pan na początku krzyczał, nam przeszkadzał, dlatego chciałem wiedzieć, z jakiego powodu. No, to...
Z takiego powodu choćby, że teraz pan chce iść do Unii Europejskiej, tak?
Ale znaczy jakby wie pan, tylko zacznijmy od tego. Pan oskarżył, że ktoś komuś kradł. Nie potrafi pan powiedzieć, kto komu co kradł. Nie, jak pana zapytałem, o co chodzi, to pan powiedział, że chodzi o tego, co dostał zarzuty. Więc zarzuty dostał Woś za zakup Pegasusa. Jak pana zapytałem, na czym to dokładnie polega, to pan powiedział, że chodzi o to, że sam sędziowie coś podpisywali i nie wiedzieli, co podpisywali, tak?
Znaczy, proszę pana, taka jest sprawa, że pan Woś, kupując Pegasusa, nie kupował ich z tych pieniędzy, z których powinien je kupować.
A z jakich powinien kupować?
No chyba z innych, jeżeli są zarzuty prokuratorskie.
Ale z jakich w takim razie pana zdaniem? No bo to były publiczne pieniądze. No to publiczny, znaczy program do walki z przestępczością publiczny to powinien kupować z jakiego budżetu, jak nie z publicznego?
To program do walki z przestępczością był wykorzystywany do inwigilowania opozycji, tak?
Ale ja panu mówię, że no, sędziowie twierdzili, że nie. Sędziowie twierdzili, że nie. Sędziowie chyba wiedzieli, co podpisywali. Chyba że tak jak pan mówi, nie wiedzieli.
Chyba nie wiedzieli.
No, rozumiem. Dobrze, ja panu dziękuję, że pan wytłumaczył nam, o co chodzi. Bardzo dziękuję.